Zacznijmy tę rozmowę od tego, że każdego dnia piętnaście osób w Polsce popełnia samobójstwo.
I gdy jako społeczeństwo wiele dobrego robimy w tym temacie dla dzieci i młodzieży, by zmienić ten stan rzeczy,
Że jesteśmy w domu, to nie świadczy o tym, że jesteśmy blisko naszych dzieci.
Rozmowa ma moc. Wejdź na młode głowy kropka p l i sprawdź.
Warto zwracać.
to wciąż jeszcze bardzo wiele możemy zrobić dla tych, którzy wychowali się w ciszy, mniejszej świadomości i stygmatyzacji zdrowia psychicznego. trzydzieści cztery procent dorosłych Polek i Polaków zmaga się z objawami depresji. To grupa, która stanowi siedemdziesiąt cztery procent naszych uczestników. Wykorzystując siłę naszego głosu, postanowiliśmy działać.
Że tegoroczna edycja zyskuje nową e, tożsamość. E, zgodnie z tradycją powinna nosić numer dziewiętnaście, ale mamy tutaj e, pewną wyjątkową nazwę.
sto szesnaście sto dwadzieścia trzy, wystarczy zadzwonić, telefon działa całą dobę, powiedziałeś, czyli całą dobę dyżurujecie przy tym, ktoś tam jest po drugiej stronie.
Całą. Oczywiście, że tak, jest bezpłatny też.
sto szesnaście sto dwadzieścia trzy, czyli infolinię pomocową dla osób dorosłych w kryzysie psychicznym.
Oddaliśmy zasięgi największej imprezy biegowej w Polsce dla numeru sto szesnaście sto dwadzieścia trzy, ogólnopolskiej poradni telefonicznej dla osób w kryzysie psychicznym prowadzonej przez NASK i Niebieską Linię. Już na miesiąc przed wydarzeniem rozpoczęliśmy kampanię informacyjną, wyświetlając numer w największych galeriach handlowych w Warszawie oraz na P G E Narodowym. Naszym celem było zwrócenie uwagi na wagę zdrowia psychicznego. Numer stał się integralną częścią jednego z największych wydarzeń sportowych w kraju, by oswoić temat sięgania po pomoc i zrzucić z niego ciężar wstydu. Wszystkie informacje dotyczące półmaratonu w social mediach, telewizji, radiu zawierały numer sto szesnaście sto dwadzieścia trzy. Pełna nazwa wydarzenia pojawiała się dosłownie wszędzie. Ludzie zaczęli pytać, o co chodzi, a ci, którzy już wiedzieli, pomagali znajdować odpowiedzi na ich pytania. trzydziestego marca czternaście tysięcy biegaczy przekroczyło linię mety największego półmaratonu w historii kraju, biegnąc dla świadomości numeru sto szesnaście sto dwadzieścia trzy. Efekt? tysiąc dwieście czterdzieści publikacji w mediach tradycyjnych i w internecie, trzydzieści siedem milionów dotarcia publikacji, prawie osiem milionów złotych ekwiwalentu reklamowego. Blisko osiemdziesiąt procent uczestników dowiedziało się o istnieniu numeru dzięki udziałowi w wydarzeniu. To także największa liczba wyszukiwań numeru w przeglądarce Google w historii. A konkretne, najważniejsze efekty? Największa liczba połączeń i interakcji online na platformie sto szesnaście S O S kropka P L, szesnaście procent więcej kontaktów w miesiącu akcji, czyli ponad tysiąc osób więcej, które tylko w ten sposób odważyły się sięgnąć po pomoc. A tysiące uczestników biega w koszulkach z numerem sto szesnaście sto dwadzieścia trzy po dziś dzień.